Moi drodzy, bardzo długo nic nie nagrywałem, bo kurwa, szczerze mówiąc, wyjebane mam na internet. Mam ciekawsze rzeczy do roboty, ale Murański mnie sprowokował kłamstwami na mój temat, w związku z czym odpalam nowy cykl, a mianowicie wszystkie kłamstwa Murańskiego i bardzo dokładnie ostatnie trzy cztery lata jego działalności medialnej, jego wypowiedzi, wszystkie sprzeczne, ponieważ ja do sądu bardzo dobrze musiałem sobie przygotować te wszystkie jego, kurwa, absurdy, kiedy to sam sobie zaprzeczał, więc ja mam bardzo dobry materiał teraz, żeby go po prostu wszystkim, kurwa, przypomnieć, bo to, co on odpierdala, to jak się gubi w tych swoich paranojach, kłamstwach, jednym kłamstwem przykry-, przykrywa drugie kłamstwo i po prostu już popada w obłęd. W związku z czym myślę, że jest bardzo dobry moment, żeby teraz wszystkie kłamstwa Murańskiego powolutku wszystkim przypominać. I tak wszystko będziecie mogli sobie sprawdzić, ponieważ te wszystkie jego wypowiedzi w mediach są. W internecie nic nie ginie, w związku z czym wszystkie fakty będziecie mogli sobie zweryfikować, a ja powoli w każdym kolejnym odcinku będę wszystkie kłamstwa Murańskiego obnażał, po to, żebyście zobaczyli, jaki to jest, kurwa, mały człowieczek. Jaki to jest, kurwa, mały, <laughs> mały, kurwa, człowieczek. Także czekajcie, będę na bieżąco wszystkie te materiały nagrywał. Pozdrawiam.